Od 1 września zmieniają się limity zarobkowe dla emerytów, którzy nie osiągnęli powszechnego wieku emerytalnego oraz dla rencistów. Do emerytur i rent można dorabiać, trzeba jednak pamiętać o tym, że istnieją limity przychodów i przekroczenie tych limitów może spowodować, że ZUS zmniejszy lub zawiesi wypłatę świadczenia. Nie dotyczy to wszystkich świadczeniobiorców. O limitach muszą pamiętać tzw. wcześniejsi emeryci, czyli ci, którzy nie osiągnęli jeszcze powszechnego wieku emerytalnego wynoszącego 60 lat dla kobiety i 65 lat dla mężczyzny oraz renciści. Emeryci, którzy ukończyli powszechny wiek emerytalny, mogą dorabiać do swojej emerytury bez ograniczeń. Bez ograniczeń mogą również dorabiać niektórzy renciści. Chodzi tu o te osoby, które pobierają renty dla inwalidów wojennych, inwalidów wojskowych, których niezdolność do pracy związana jest ze służbą wojskową. I ten przywilej dotyczy również rent rodzinnych przysługujących po uprawnionych do tych świadczeń. Jeżeli osoba pobiera rentę rodzinną, która jest kwotowo korzystniejsza od ustalonej emerytury z tytułu ukończenia powszechnego wieku emerytalnego, również może zarobkować bez ograniczeń. Zmniejszeniu podlega emerytura lub renta, gdy uzyskany przychód jest większy niż 70% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia w kraju. Od 1 września kwota ta wynosi 3517 zł i 20 groszy. Do zawieszenia świadczenia dochodzi wówczas, gdy przychód przekroczy górny limit, to znaczy 130% przeciętnego wynagrodzenia. Od 1 września kwota ta wynosi 6531 zł i 90 groszy. Inaczej jest w przypadku renty socjalnej. Zostanie ona zawieszona po przekroczeniu kwoty 3517 zł i 20 groszy przychodu. Jeśli przychód przekroczy 70% przeciętnego miesięcznego wynagrodzenia, ale nie będzie wyższy aniżeli 130%, to świadczenie zostanie zmniejszone o kwotę przekroczenia, nie więcej jednak niż 620 zł i 37 groszy dla emerytury i renty z tytułu całkowitej niezdolności do pracy, 465 zł i 31 groszy dla renty z tytułu częściowej niezdolności do pracy i 527 zł i 35 groszy dla renty rodzinnej, do której uprawniona jest jedna osoba.